Cześć, nazywam się Małgosia Filipowicz, jestem coachem życia osobistego i kariery, a także doradcą dietetycznym. Wideo zamierzam wykorzystywać w produkcji kursów, szkoleń oraz webinarów dotyczących zdrowego trybu życia i zdrowego żywienia. Kurs Tomasza Słodkiego bardzo mi się podobał, nauczyłam się wielu ciekawych rzeczy dotyczących montażu, produkcji wideo, odpowiedniego ustawiania odpowiedniego oświetlenia oraz przygotowywania kamery. Właściwie wszystkie części szkolenia były dla mnie bardzo ciekawe i wartościowe. Zarówno materiał dotyczący wykorzystania kamery, odpowiedniego oświetlenia oraz montażu. Bardzo dużo do, dobrych i ciekawych rzeczy dowiedziałam się na temat właśnie tego, tego, jak montować webinary i jak je publikować na YouTubie. Wszystkim polecam bardzo serdecznie to szkolenie.